Niektóre historie zaczynają się wielkim wybuchem, inne szeptem. Ale ta, ta zaczęła się od drobnego potknięcia i kubka kawy. Bo czasem to, co wygląda jak przypadek, jest tak naprawdę początkiem czegoś, co zmieni całe twoje życie. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się usiąść w miejscu publicznym, spojrzeć na nieznajomego i poczuć, że coś się zmienia? Że choć nie padło jeszcze ani jedno słowo, już wiesz, że to spotkanie ma znaczenie. Tak właśnie było tego jesiennego poranka. A wszystko zaczęło się w małej kawiarni przy ulicy Grottgera, gdzie zapach świeżo mielonej kawy mieszał się z dźwiękiem starych jazzowych płyt i cichym stukotem kropel deszczu o szybę. Ona, Lena. dwadzieścia dziewięć lat, dusza artystki zamknięta w ciele dziewczyny, która nauczyła się nie ufać zbyt łatwo. Pracowała jako ilustratorka, kochała książki pachnące starością i wieczory spędzane z kotem na kolanach. Jej serce było po przejściach, nie krwawiło już, ale wciąż nosiło blizny. On, Michał. trzydzieści cztery lata, architekt wnętrz z zamiłowaniem do detali, które inni uznają za zbędne. Samotny z wyboru, a może z lęku. Miał uśmiech, który sprawiał, że kobiety czuły się bezpieczne, i oczy, które wyglądały, jakby znały kilka zbyt smutnych historii. Ona przyszła wcześniej, z zamiarem napisania kilku linijek do nowego projektu. On wszedł w pośpiechu spóźniony, jak zwykle. Miejsca były zajęte. Prawie wszystkie, oprócz jednego, naprzeciwko Leni. Zatrzymał się, zawahał, a potem zapytał z tym swoim lekkim, niewinnym uśmiechem. Przepraszam, czy to miejsce jest wolne? Nie wiedziała wtedy, że odpowiadając tak, nie mówi tylko o krześle. Mówiła też tak dla czegoś znacznie większego. Bo nie wiedzieli jeszcze, że ta rozmowa przy jednej kawie przerodzi się w rozmowę o życiu. Że jedno przypadkowe spotkanie pociągnie za sobą lawinę zmian, których żadne z nich się nie spodziewało. Nie wiedzieli, że przyjdą chwile śmiechu, wzruszeń, niedopowiedzeń i trudnych wyborów. Że jedno z nich będzie musiało podjąć decyzję, która może zniszczyć to, co dopiero zaczęło się rodzić. Ale zanim to wszystko się wydarzy, zanim serca zostaną wystawione na próbę. Po prostu siedzieli naprzeciwko siebie. On zamówił amerykanę. Ona latte z cynamonem. I przez krótką chwilę świat poza tą kawiarnią przestał istnieć. Dziękuję, powiedział, siadając naprzeciwko niej. Miał spokojny głos, taki, który nie drażni, nie przeszkadza, tylko koi.
Lena skinęła głową, wracając wzrokiem do szkicownika, ale nie potrafiła już skupić się na pracy. Czuła jego obecność tak, jak czuje się zapach ulubionego perfumy, delikatnie, ale nieodparcie. Michał rozglądał się po kawiarni, jakby próbował znaleźć coś znajomego, choć wszystko było mu obce. Od czasu do czasu zerkał na nią kątem oka, zauważyła to, ale udawała, że nie widzi. Nieznajomy. Ale z jakiegoś powodu jego obecność nie była niewygodna. Przeciwnie, było w niej coś znajomego. Jakby już się kiedyś spotkali, ale gdzie? W innym życiu? Rysujesz? Zapytał w końcu, przełamując ciszę, która wisiała między nimi jak mgła. Lena podniosła wzrok i lekko się uśmiechnęła. Czasem. Głównie pracuję z ilustracjami książkowymi. Dziecięce bajki, opowiadania, trochę magii na co dzień. Michał oparł się łokciami o stół, jego spojrzenie zmiękło. Magia. To chyba coś, czego wszyscy trochę potrzebujemy, prawda? Zwłaszcza w takie dni, przyznała, patrząc przez okno, za którym krople deszczu układały się w nierówne rytmy na szybie. Rozmawiali. Początkowo ostrożnie, jakby każde słowo mogło coś zdradzić. Potem coraz odważniej. Okazało się, że mają więcej wspólnego, niż przypuszczali. Michał opowiadał o projektach, które kochał i klientach, których nie znosił. O starym mieszkaniu po dziadkach, które sam wyremontował. O młodszym bracie, z którym od dawna nie rozmawiał. Lena mówiła o swoim kocie o imieniu Norweg, który zachowywał się jak stary lord. O dziecięcej książce, którą ilustrowała i która właśnie miała mieć premierę. O tym, jak czasem budzi się w środku nocy, z wrażeniem, że coś umyka, choć nie wie co. Czas płynął, ale żadne z nich tego nie zauważało. Świat na zewnątrz z jego hałasem, pośpiechem i obowiązkami zniknął. Została tylko ta chwila. Ciepło kubków, zapach kawy, muzyka sącząca się z głośników i słowa, które płynęły swobodnie, jakby miały gdzieś dobiec. Kiedy kelnerka poinformowała, że lokal zaraz będzie zamykany, oboje spojrzeli na siebie z zaskoczeniem. Minęły trzy godziny? Zapytała Lena, patrząc na ekran telefonu. Serio? Michał parsknął cicho. To chyba znak, że było warto. Wyszli razem. Deszcz ustał, ale powietrze wciąż było przesiąknięte wilgocią. Miasto pachniało jak po burzy, czysto, świeżo, jakby właśnie się odrodziło. Chcesz się jeszcze przespacerować? Zapytał niespodziewanie Michał. Lena zawahała się tylko przez sekundę.
Chcę. Szli powoli. Ulice były puste, sklepy zamknięte, a światła latarni tworzyły długie cienie. Rozmawiali o tym, co ich poruszało, o muzyce, filmach, smakach z dzieciństwa, o zapachach, które budzą wspomnienia. W pewnym momencie zatrzymali się na moście. Wisła płynęła cicho, czarna jak atrament. Wiesz, że to brzmi jak początek filmu, powiedziała Lena, uśmiechając się delikatnie. Albo jak koniec, odpowiedział Michał i przez ułamek sekundy spojrzał na nią inaczej. Zbyt intensywnie. Zbyt długo. Lena poczuła, jak coś w niej drga. Niepokój. Ale też nadzieja. Spotkali się znowu. I znowu. I znowu. Bez umawiania u przypadkiem. A może los tylko udawał, że to przypadek? Z czasem ich relacja stała się bardziej niż przyjaźnią, ale jeszcze nie była miłością. Byli zawieszeni między jednym a drugim, jakby bali się wykonać krok, który może wszystko zmienić. Lena czuła, że Michał coś ukrywa. Czasem znikał na kilka dni. Nie odpisywał. Nie mówił, gdzie był. A potem wracał uśmiechnięty, obecny, jakby nic się nie stało. Wszystko w porządku? Pytała. Tak, po prostu, dużo pracy. Ale Lena miała zbyt dobre serce i zbyt bystre oczy, by w to wierzyć. Pewnego wieczoru przyszła do kawiarni, gdzie wszystko się zaczęło. Czekała. On nie przyszedł. Następnego dnia dostała od niego wiadomość. Musimy porozmawiać. Ale nie wiem, od czego zacząć. Nie odpisała od razu. W jej głowie huczało. Czy miał kogoś? Czy coś ukrywał? Czy wszystko było tylko grą? Gdy w końcu się spotkali, padał śnieg. Miasto zamilkło pod białym puchem, a ona stała naprzeciwko niego z sercem pełnym pytań. Michał spuścił wzrok. Lena, ja nie jestem tym, za kogo mnie uważasz. Jej ciało zesztywniało. Co to znaczy? Ale nie odpowiedział od razu. I właśnie w tym momencie coś się skończyło. Albo dopiero zaczęło. Lena patrzyła na niego długo. Zbyt długo. Słowa „nie jestem tym, za kogo mnie uważasz” brzmiały w jej głowie jak echo, które nie chciało ucichnąć. Śnieg padał cicho, niemal ceremonialnie, jakby świat wstrzymał oddech, czekając na to, co powie Michał. Ale on milczał. Jego dłonie były zaciśnięte w pięści. Drżały lekko, czy z zimna, czy ze strachu, Lena nie była pewna. Michał, powiedziała cicho.
Jeśli masz coś do powiedzenia, to zrób to teraz. Proszę. Zacisnął usta i w końcu spojrzał jej w oczy. Mam córkę, wyszeptał. Świat na moment przestał istnieć. Cisza była tak ciężka, że aż bolała. Lena za kilka razy, jakby próbowała zrozumieć, co właśnie usłyszała. Córkę. Skinął głową. Ma siedem lat. Ma na imię Klara. Jej matka, moja była partnerka, odeszła, kiedy Klara miała dwa. Zostałem z tym sam. I przez te pierwsze tygodnie, kiedy cię poznałem, po prostu nie wiedziałem, jak ci o tym powiedzieć. Bałem się, że odejdziesz, zanim w ogóle zdążysz mnie poznać. Lena cofnęła się o krok. Jej twarz była blada. W oczach błyszczały łzy, nie ze złości, ale z bólu. Nie z faktu, że miał dziecko, ale z tego, że jej nie ufał. Myślałeś, że jestem zbyt słaba, by to zrozumieć? Zapytała ostrożnie. Nie. Michał wziął głęboki oddech. Myślałem, że może po raz pierwszy od dawna dzieje się coś pięknego. I nie chciałem tego zniszczyć. Lena odwróciła wzrok. W jej głowie panował chaos. Jedna część serca mówiła, uciekaj. Druga szeptała, zostań. Minęło kilka dni. Nie odzywała się. Nie dlatego, że była zła. Potrzebowała przestrzeni. Musiała odnaleźć siebie w tym wszystkim. A to wcale nie było łatwe. Wieczorami siedziała przy kuchennym stole z kubkiem herbaty i szkicownikiem, który od dni pozostawał pusty. Linia nie chciała się pojawić. Inspiracja zgasła. Tylko Norweg, jej kot, wyczuwał jej emocje i nie odstępował jej na krok. Przez okno widziała dzieci idące z rodzicami, trzymające ich za ręce, śmiejące się, zasłaniające uszy przed wiatrem. I myślała o Klarze. O siedmiolatce, której istnienie stało się dla niej niespodziewanym pytaniem bez odpowiedzi. Któregoś dnia nie wytrzymała. Wzięła płaszcz, szalik i wyszła. Nie dzwoniła wcześniej. Po prostu zapukała. Drzwi otworzył Michał. Był zaskoczony, ale nie zdziwiony. Cześć, powiedziała tylko. Cześć. Wpuścił ją do środka. Mieszkanie było przytulne, ciepłe. W kącie stał regał z książkami dziecięcymi. Na stole leżał zeszyt do rysowania z kolorowymi kredkami. Klara śpi, powiedział Michał szeptem. Chciałam ją poznać, odpowiedziała. Spojrzał na nią. W jego oczach pojawił się cień nadziei. Jesteś pewna? Lena skinęła głową. Chcę zobaczyć całą prawdę. Nawet tę, która mnie zaskakuje. Następnego dnia Michał zaprosił ją ponownie. Tym razem Klara była w domu. Siedziała na podłodze, układając puzzle.
Miała rude włosy i oczy identyczne jak ojciec. Kiedy Lena weszła, podniosła wzrok i uśmiechnęła się nieśmiało. To jest Lena, powiedział Michał, siadając obok niej. Cześć, Lena. Głos dziewczynki był delikatny, miękki, jak jedwab. Cześć, Klaro. Mogę usiąść? Jasne. Ale musisz pomóc znaleźć kawałek z chmurką. Zgubił się. I tak to się zaczęło. Nie jako wielkie deklaracje. Nie jako romantyczne sceny z filmów. Ale jako codzienność pełna kolorów, cichych gestów i akceptacji. Lena wracała coraz częściej. Najpierw na chwilę, potem na obiad. Z czasem rysowała razem z Klarą. Potem sama zaczęła szkicować postaci, które przypominały dziewczynkę z rudymi włosami i bystrymi oczami. Inspiracja wróciła. Z nową siłą. Wszystko zaczęło się układać. Ale szczęście nie zawsze trwa długo bez próby. Była sobota. Michał odebrał telefon. Gdy skończył rozmawiać, jego twarz pobladła. Co się stało? Zapytała Lena. To była moja była partnerka, matka Clary. Michał przełknął ślinę. Wraca. Chcę się z nią zobaczyć. Serce Leni zabiło mocniej. Po tylu latach. Mówi, że się zmieniła. Że chce odzyskać kontakt. A ja nie wiem, co mam zrobić. Lena poczuła, że ziemia usuwa się jej spod nóg. Wiedziała, że to może zmienić wszystko. Że kobieta, która kiedyś porzuciła Klarę, może teraz stanąć między nimi. Ale spojrzała na Michała. Na jego zmęczone oczy, pełne niepokoju i odpowiedzialności. Musisz zrobić to, co najlepsze dla Clary. Nie dla mnie, nie dla siebie. Dla niej. Michał spojrzał na nią i zrozumiał jedno. Nie każda kobieta potrafi pokochać nie tylko jego, ale i jego dziecko. I nie każda odejdzie, gdy pojawi się cień z przeszłości. Spotkali się w neutralnym miejscu, w tej samej kawiarni, w której wszystko się zaczęło. Michał siedział przy stole, Lena obok, a naprzeciwko nich siedziała Justyna, matka Clary. Była piękna. Innego rodzaju pięknem niż Lena, chłodnym, doskonałym, jak rzeźba. Spokojna. Zbyt spokojna. Nie przyszłam zabrać ci córki, zaczęła, bez żadnych powitań. Wiem, co myślisz, Michał. Ale to nie o to chodzi. Michał nie odpowiedział. Lena milczała. Zostawiłam ją, bo byłam chora, kontynuowała Justyna.
Psychicznie. Po porodzie miałam depresję, potem stany lękowe. Nie potrafiłam być matką. I uciekłam. To była najgorsza decyzja mojego życia. Ale przez te wszystkie lata leczyłam się. Walczyłam o siebie. I teraz chcę przynajmniej poznać Klarę. Nie zabierać. Po prostu być obok. Michał przymknął oczy. W jego głowie kłębiły się wspomnienia, noce z gorączką, zęby, które rosły, płacz bez przyczyny, przedszkole, które trzeba było znaleźć, łzy Clary, kiedy pytała, czy mama jeszcze kiedyś wróci. A teraz ona tu była. Niewzruszona. Gotowa. Muszę to przemyśleć, powiedział cicho. Dla Clary. Justyna skinęła głową i wstała. Odeszła bez dalszych słów. Zostawiła po sobie ciszę cięższą niż cokolwiek wcześniej. W domu panowała napięta atmosfera. Michał był nieobecny, myślami gdzie indziej. Lena próbowała zająć się pracą, ale szkice wychodziły jej sztywne, pozbawione emocji. Klara coś czuła, dzieci zawsze czują. Tata jest smutny? Zapytała pewnego wieczoru. Lena usiadła przy niej na podłodze i delikatnie pogładziła jej włosy. Myślę, że trochę się martwi. O co? O ciebie. Klara spojrzała na nią poważnie. Czy jeśli wróci mama, to ty odejdziesz? To pytanie uderzyło w Lenę jak kamień. Nie spodziewała się go, ale czuła, że musiała odpowiedzieć prawdziwie. A prawda w tym momencie była złożona, zbyt krucha, by ją uprościć. Nie chcę odchodzić, Klaro. Bardzo cię lubię. I twojego tatę też. Dziewczynka przytuliła się do niej. Ja też nie chcę, żebyś odchodziła. Michał zorganizował pierwsze spotkanie Justyny z Klarą w obecności psychologa dziecięcego. Wszystko miało się odbyć bezpiecznie, z empatią i wsparciem. Lena nie brała w tym udziału, nie chciała mieszać się do przeszłości. Ale przez cały czas czekała. Z niepokojem. Ze ściśniętym sercem. Po spotkaniu Michał wrócił z Klarą do domu. Lena była w kuchni, udając, że coś gotuje. Jak poszło? Zapytała ostrożnie. Spokojnie. Klara była niepewna, ale nie przestraszona. Justyna zachowywała się poprawnie. Bez nacisków. I co teraz? Michał wzruszył ramionami. Był zmęczony. Nie wiem. To będzie proces. Ale wiem jedno. Spojrzał na Lenę tak, jak patrzył tylko on. Cicho, głęboko, aż do środka duszy.
Nie chcę przechodzić przez to bez ciebie. Relacja Leny i Michała przeszła próbę. Zbudowana na szczerości, teraz musiała przejść etap przebaczenia. Nie tylko za ukrywanie prawdy. Za lęki, za wahania, za to, że życie nie zawsze układa się czysto i prosto. Były dni dobre, leniwe popołudnia w parku, wspólne gotowanie, rysunki Clary, które wieszała na lodówce. Ale były też dni trudne, wizyty Justyny, pytania Clary, kiedy mama znowu przyjdzie. Noce, gdy Lena czuła się jak gość, jak dodatek do życia, które zostało już raz ułożone. Wtedy Michał brał ją w ramiona i szeptał. Ty jesteś teraźniejszością i przyszłością. Reszta to tylko tło. Minęło pół roku. Relacja Justyny i Clary rozwinęła się powoli, ostrożnie. Były dni, gdy Lena czuła ukłucie zazdrości, ale nie pozwalała mu zakorzenić się w sercu. Uczyła się od nowa, co znaczy kochać bez posiadania. Którego wieczoru, kiedy Klara zasnęła, a oni siedzieli przy kuchennym stole, Michał wyjął małe pudełko. Nie pierścionek. Złoty klucz. Do mojego mieszkania, powiedział. Do naszego. Jeśli chcesz. Lena spojrzała na niego. Znała już wszystkie jego cienie, niedoskonałości. Widziała go w chwilach triumfu i załamania. I kochała go, nie mimo tego wszystkiego, ale właśnie za to. Wzięła klucz. Ale nie odpowiedziała od razu. Poszła do pokoju Clary. Spojrzała na śpiącą dziewczynkę. I wtedy podjęła decyzję. Wróciła do kuchni. Położyła klucz na stole. Wezmę go. Ale nie dla ciebie. Dla nas. Dla mnie, dla niej, dla tej naszej nieidealnej rodziny. Życie nie stało się bajką. Nadal pojawiały się przeszkody, nieporozumienia, dni, gdy złość była silniejsza niż spokój. Ale były też momenty piękne. Klara zaczęła rysować ilustracje razem z Leną. Michał remontował pokój z myślą o wspólnej przyszłości. A Lena? Lena napisała własną książkę. Dla dzieci. O małej dziewczynce, która znalazła dom nie tam, gdzie się urodziła, ale tam, gdzie była kochana. Ilustrację stworzyła razem z Klarą. Michał był bohaterem w tle, cichy, wspierający, silny. I choć nie było epilogu, to było coś więcej. To było prawdziwe. Minął rok od dnia, w którym Lena po raz pierwszy usiadła przy tym samym stoliku co Michał. Rok, który zmienił ich wszystkich, powoli, cicho, niepostrzeżenie. Żadne z nich nie było już tą samą osobą.
Każde nauczyło się, czym jest prawdziwa bliskość, nie ta oparta na romantycznych gestach, ale na zaufaniu, wyrozumiałości i wytrwałości. Justyna pojawiała się w życiu Clary regularnie. Początkowo wzbudzało to w Lenie dyskomfort, ale z czasem zrozumiała, że Klara nie dzieli miłości, ona ją mnoży. A Lena, choć nie była jej matką, była kimś jeszcze cenniejszym, świadomym wyborem. Któregoś dnia, podczas spaceru po parku, Klara złapała ją za rękę i powiedziała: Wiesz, Lena, ja mam dwie mamy. Jedną, która mnie urodziła. I drugą, która mnie wybrała. Lena poczuła, że coś w niej topnieje. Cały ten lęk, napięcie, niepewność zniknęły w uścisku małej dłoni. Michał od dawna nosił w portfelu małą kartkę. Był to list, którego nigdy nie wysłał. Napisał go do Leny jeszcze wtedy, gdy bał się ją stracić. Gdy nie miał odwagi wyznać prawdy. Teraz, wiele miesięcy później, wyjął go i wręczył jej. Lena, jeśli to czytasz, to znaczy, że nie uciekłaś. A jeśli nie uciekłaś, to znaczy, że jesteś odważniejsza, niż myślałem. Chciałem ci powiedzieć, że zanim pojawiłaś się w moim życiu, nie wiedziałem, że można czekać na kogoś, kogo się jeszcze nie zna. Nie wiedziałem, że można kochać nie tylko przez to, co jest piękne, ale i przez to, co trudne. Jeśli zostaniesz, będę każdego dnia zasługiwał na ciebie od nowa. A jeśli odejdziesz, zrozumiem. Ale nigdy nie przestanę być wdzięczny za każdą wspólną chwilę. Lena czytała list bez słowa, a potem, bez wahania, złożyła go starannie i schowała do szkicownika. Nie odejdę, szepnęła tylko. Nie musisz już się bać. W czerwcu podjęli decyzję, że zamieszkają wszyscy razem, w nowym domu, na obrzeżach miasta. Michał znalazł projekt starych murów z dużym ogrodem i poddaszem, które Lena zamieniła w pracownię. Klara miała własny pokój, w którym każda ściana była inna, jedna z lasem, druga z oceanem, trzecia z mapą nieba. W czwartą Lena wpisała cytat. Nie zawsze musisz wiedzieć, dokąd idziesz. Wystarczy, że wiesz, z kim. Nowy dom nie był doskonały. Czasem coś przeciekało. Czasem brakowało czasu, energii, cierpliwości. Ale był ich. I to wystarczało. Lena nie spodziewała się oświadczyn. Michał nie był typem mężczyzny, który robił coś dla pokłasku. A jednak pewnego wieczoru, po kolacji, kiedy Klara już spała, a za oknem słychać było letnią burzę, uklęknął. Nie powiedział nic wielkiego. Tylko chcę, żebyśmy już zawsze byli wszyscy razem. Jako rodzina. Ty, ja i Klara. Powiesz, tak?
Lena się nie rozpłakała. Uśmiechnęła się, przytrzymała jego twarz dłońmi i powiedziała. Ja już dawno powiedziałam. I nie chodziło tylko o oświadczyny. Chodziło o wszystko, o trud, o cierpliwość, o zaufanie. Rok później wrócili do tej samej kawiarni. Michał zabrał Lenę na rocznicę ich pierwszego spotkania. Tego, które zmieniło wszystko. Usiedli przy tym samym stoliku. Kelnerka, młodsza, nowa, zapytała, co podać. Amerykanę dla mnie, powiedział Michał. Latte z cynamonem, dodała Lena, uśmiechając się. Po chwili milczenia Michał nachylił się i wyszeptał. Pamiętasz, jak wtedy spojrzałaś na mnie z nieufnością? Pamiętam. Ale jeszcze bardziej pamiętam, że coś w tobie kazało mi zostać. Spojrzeli na siebie tak, jak potrafią tylko ci, którzy przeszli razem przez burzę i nadal się trzymają za ręce. Obok nich siedziała Klara, już trochę starsza, mądrzejsza, z kredkami w dłoni, szkicując nową historię. Ich historię.